Siema, witam was w kolejnym odcinku z The Foresta. No, muszę wam w ogóle dzisiaj pokazać dużo zmian, co mi się stało. Zacząłem budować tą wieżę. I tu wieża, druga wieża, samolot.
And it came in like a spear. It just speared through the building like a fireball.
No. Ten tego, co nie. I dzisiaj płynę po kolejne artefakty. Artefakty do zbudowania najpotrzebniejszego obiektu w tej całej grze, czyli kościoła. Tak, będę nawracał tych niewierzących, znaczy wierzących w swoje magiczne drzewa. I patrzcie w ogóle, ile mam skóry z kopacza, znaczy no, na sobie ogólnie. No i będę ich nawracał, ja wybuduję kościół, zrobię obóz religijny. I będzie ze mną chodzić kolonia. Ja ich będę tutaj mówił, co wolno, czego nie wolno. No, ale pierwsze to trzeba popłynąć do Arki Noego, który rozbił się tu paręnaście tysięcy lat temu, co nie, i przyprowadził na ten piękny półwysep, no, zwierzątka. A ta Arka Noego się tam rozbiła, co nie? No, bo to był wypadek ogólny taki i się rozbił. Chyba to jest to. Tak, ale żeby popłynąć do Arki Noego, trzeba zrobić kolejną Arkę Noego. To nie, czyli bierzemy takie no. A, jednak się nie bierzemy. To nie, i musimy sobie ściąć drzewo. Ale ja jestem zmęczony, więc muszę tak trochę odsapnąć od tej ciężkiej roboty. Dobra, i teraz je drzewo, kolejny raz, kolejny. I w ogóle jestem ciekawy, czy moi koledzy z tego półwyspu, bo no, fajne te smigole ogólnie, czy nie? Spoko są, ale coś tak dziwnie, no jak kiedyś się pomalowałem na czerwono, bo wiecie, lubię kolor czerwony, co nie? To zaczął chłop tak klęknął, to nie, i mówi tak. No dobra, nic nie mówię, bo nie umiem gadać, bo są upośledzeni, co nie, więc nic nie gadał, nie będę wam kłamał. Klęknął i coś tam tak se mrajcył, co nie tak. No, co nie. Ale dobra, to nie jest najważniejsze teraz. Najważniejsze teraz jest znalezienie łódki. O, tu jest łódka, co nie? I tu sobie ją damy, co nie? To jest, nie, to jest arka. Co nie? Bierzemy. Cyk, cyk, budowa. Dobra.
Mam linę, nie mam patyków, kurde. Ajajajajaj. Dobra. Patyki, patyki, kurde. Do mojej pięknej arki. Ale patrzcie. Noe. Tak chyba Noe. Nie jestem pewny, ale chyba dobrze gadam, Arka Noego. No, dobrze gadam, co nie? On wziął wszystkie zwierzęta. A ja wezmę wszystkich kanibali i popłynę. Ale team jego, czy tam... Nie wiem, jak on się nazywa. To nie moje dziecko ogólnie. To sobie zostawię tu, co nie? No bo... Po co? Po co? Po co? No, leci! Dobra. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobra, Arka Noego będzie już gotowa najprawdopodobniej. Zabrakło mi jednego drewna. Kłody, żeby popłynąć do Arki Noego. I mamy linę. Dobra. Mam linę. Co nie? I płyniemy. O kurde! Co jest? Czemu ja na to wejść nie mogę? E. No klikam to E, co jest? No co jest? O. Aha, to było tylko, żeby odpychnąć, dobra. Płynięło... No, płyniemy do te ryby. Ale fajne pimpki. Dobra. Tu mamy jakąś rafę korarorową, co nie? Fajna ta rafa kororowa. Taka no. Fajna, fajna. Ten, no są tu jakieś fajne pimpki, jakieś rekinki. Ten. Płyniemy dal do Arki Noego. Po schemat dla kościoła, czy na kościół, do zbudowania kościołu. A w ogóle się zastanawiam, co to się pojawiło? Ja myślę, że to jest jakiś mutant XD. Ale to jest brzydkie. Fuj. To wygląda jak... Nie wiem, napiszcie w komentarzu, jak to wygląda. Ale dobra. Ty masz mi tu nie uciekać. Co nie? Są tu jakieś fajne itemy? Dobra, nie. Nie ma tu żadnych jakichś innych rzeczy. Tu może coś jest ciekawego. Chyba nie ma nic ciekawego. Tak mi się wydaje.
No chyba dobrze mi się wydaje. Ale nie. No, dobra, jest tu ciekawe, jest tu Arka Noego. Co nie? Co nie, Pimpek? I teraz pytanie. Dobra, bierzemy sobie Coca-Colę. Pijemy sobie. Da się z tego zrobić bloki? Dobra, da się. Więc tak. Płyniemy, żebym się nie utopił. <clears throat> Mam za mało powietrza, ja nie chcę ryzykować. O kurde. <clears throat> Dobra. To nie, teraz mamy więcej, co nie? No i tak się pływa. Tam coś w ogóle też pływa. O, widzicie? To jest żółw. Piękny okaz żółwia. Ale bym go zjadł. Dobra. Ale w ogóle brudno jest w tej wodzie, jak w Bałtyku. Dobra, tu chyba mamy... Wiem, że mam się tak kierować. Dobra. Jak to jest ta taka fajna kłoda, to jesteśmy w domu. Dobra. Płyniemy pod podkład. Podkład. No, chyba to się nazywa kajuta. Nie jestem pewny. I tu jest takie fajne zejście. Nie wiem, jak w ogóle on się zmieści, bo jak ma... O, musiało się ściąć. Chłop ma na sobie... No, parę skurwa... Tfu, nie słapacza, tylko... Czy sobie ma? Z mutantów ma. Jakiś wielki plecak do oddychania. Stój. Co nie? Jest pewnie gruby. Co nie? No i siema, tu mam jakieś kości. Te no. Siema. Tutaj są jakieś... Te no, coś tylko ja to słyszałem. Mamy kuszę. I mamy schematy do kościoła. No i pamiętajcie o godzinie papieżowej, bo ta godzina jest najważniejsza. Ło, się wystraszyłem, bo ja to uderzyłem, dobra. Godzina papieżowa jest najważniejszą godziną. I po to jeszcze buduję ten kościół, żeby o godzinie papieżowej śpiewać barkę. No. Dobra, lecimy tu do góry. Do góry lecimy, tak. Dobrze gadam, nie. I już uciekamy z tej barki, znaczy arki. Arki Gdyni. Kurde, gdzie to jest tu? Uciekamy z kajuty. Szybko, żeby mnie nic nie zjadło. Ale biały, ja w niebie jestem? Nie. Dobra, i płyniemy.
A w ogóle, czy tylko mi się tak wydaje, że jak płynę, to ten mój strój z moich przyjaciel, kolegów, przyjacielów, no, co nie, język polski, z dwuja z minusem, no, tak dziwnie zmienia kolorki. Dobra. Ściągamy mój skafander superbohatera. Patrzymy, czy tutaj nie ma nic fajnego. Może jakieś, nie wiem. Nie, nie ma nic tu fajnego. No to tutaj byli. Albo sprawdźmy te. No. Ta noga mojego ziomka nie była mi potrzebna. Dobra. Sprawdzamy, jak będzie wyglądał kościół. To jest moja wieża. Nie, to była moja wieża. Nie, co jest? Jest i kościół. Łajcior. Dobra, nie. Co tu jeszcze jest? Oprócz te trumny. Te będę chował tu kanibali. Co nie? I krzyż. Na krzyżu będę wieszał kanibali. Dobra, i płyniemy teraz na chatę. Ale to... No to ja wam robię cięcie. Co nie? Ale w sumie nie robię wam żadnego cięcia. Nie chce mi się w to montować. Co nie? Kurde. I mogę was już pożegnać, co nie? Odcinek dość krótki. No, bo nie mam co robić. Zbuduję wieżę i sobie polecimy na Malediwy. Moją paralotnią. Więc no, tak to ja sobie teraz płynę do chaty z barki. A potem na Malediwy lecę. Więc no. Odcinek będzie najprawdopodobniej, nie wiem. Więc no. I zostawcie suba i łapeczkę w górę, bo to jest giga ważne. Bycie Jupiterem, choć ja chcę być wielkim Jupiterem, a jestem gównem, a nie Jupiterem. Więc o! Już chyba wiem gdzie, na kogo... O, znika. Kurde. O, tam są moje ziomki. A więc ja sobie już buduję trumnę i widzimy się w następnym odcinku. Więc nara.